Jednym z największych osiągnięć sekcji zamówień publicznych było stworzenie katalogu propozycji pozacenowych kryteriów oceny ofert. Niejednokrotnie szpitale mają problem z właściwym określeniem przedmiotu zakupu. Chcąc kupić wyroby medyczne, szpitale niejednokrotnie nie wiedzą, jak określić przedmiot zamówienia, w jaki sposób dokonać tego zakupu. Izba POLMED poprzez swoje propozycje pozacenowych kryteriów oceny ofert chce wyjść poza czysty schemat zakupu na podstawie ceny, pokazując inne możliwości. Pracujemy ze szpitalami w taki sposób, by umożliwić im prawidłowe zamawianie wyrobów medycznych, innowacyjnych, unikatowych, poprzez przygotowanie propozycji kryteriów, ale również poprzez serię szkoleń dla różnych pracowników szpitali, od zamówień publicznych poprzez inne osoby biorące udział w przedmiocie zamówienia. W ramach zespołu również pracujemy w y, międzynarodowej organizacji MedTech Europe obecnie nad zmianą dyrektywy o zamówieniach publicznych, która będzie wprowadzała uproszczenia w trybie zamówień publicznych. To praca zespołowa, to praca wielu osób, często z firm konkurencyjnych, dlatego jesteśmy dumni, że jesteśmy w stanie osiągnąć wspólnie, zgodne z prawem i zgodne z zasadami etyki, porozumienie ponad podziałami.